Ostatnim wykładzie dzisiaj zajmiemy się i ostatnim z serii poświęconej analizie matematycznej. Zajmiemy się badaniem przebiegu zmienności funkcji. No i mamy na tablicy wyświetlony schemat takiego badania i pokrótce go szybko go przybliżę, a następnie przejdziemy do zastosowania schematu w praktyce. To na początku podczas badania przebiegu zmienności funkcji zastanawiamy się nad samą funkcją, próbujemy określić jej maksymalną dziedzinę, niektórzy nazywają ją naturalną dziedzinę. Próbujemy znajdywać miejsca zerowe funkcji, punkty przecięcia z osią y, czyli wartość w zerze de facto. Sprawdzamy, czy funkcja jest parzysta, nieparzysta bądź okresowa, głównie ze względu na to, że później może nam to zaoszczędzić wiele obliczeń. Sprawdzamy granice na krańcach dziedziny oraz asymptoty. Następnie przechodzimy do sprawdzenia pochodnej funkcji, którą się interesujemy. Znowu po obliczeniu pochodnej sprawdzamy jej dziedzinę, miejsca zerowe i znak. Potem przechodzimy do badania drugiej pochodnej. Znowu po obliczeniu drugiej pochodnej funkcji robimy to samo, sprawdzamy dziedzinę, miejsce zerowe, znak. I ostatecznie zbieramy wszystkie uzyskane informacje w tabelkę, rysujemy wykres funkcji oraz określamy jej przeciwdziedzinę. No to dobra. Zastosujmy schemat w praktyce. Dla zobrazowania zbadamy funkcję x do trzeciej przez x plus 1 do kwadratu. Zgodnie z tym, co było powiedziane, zaczynamy od wyznaczania dziedziny funkcji f. Funkcja f jest funkcją wymierną. Jedyne, nad czym musimy zapanować, to nad tym, żeby mianownik nam się nie wyzerował. Czyli rozwiązujemy równanie x plus 1 różne od 0. No co to znaczy? No to jest dokładnie spełnione wtedy, gdy x jest różny od minus jedynki. Także dziedziną f jest zbiór liczb rzeczywistych bez minus jedynki. Dobra. Skoro mamy to, to sprawdzamy miejsca zerowe f, czyli rozwiązujemy równanie f od x równe 0. F od x równe 0 to jest dokładnie x do trzeciej przez x plus 1 do kwadratu równe 0. No to jest równe 0 wtedy i tylko wtedy, gdy licznik się zeruje, a więc dostajemy, że funkcja przyjmuje wartość 0 tylko w zerze.
Jednocześnie od razu mamy sprawdzoną wartość w zerze, tak? Wartość w zerze to 0, czyli punkt przecięcia z osią Y to 0, 0. Następnie możemy sprawdzić, czy funkcja jest parzysta, nieparzysta bądź okresowa. No, w naszym przypadku to sprawdzanie jest bardzo szybkie, tak? Dziedzina funkcji nie jest symetryczna względem zera, więc nie ma w ogóle mowy o tym, żeby funkcja mogła być parzysta bądź nieparzysta. No, w jedynce wartość funkcji jest dobrze określona, w minus jedynce nie ma. Nie? A dla okresowości no, mamy w zasadzie to samo. Ok, czyli co musimy zrobić dalej? Musimy sprawdzać granice funkcji na krańcach dziedziny. No, dziedzina to jest suma przedziałów od minus nieskończoności do minus jedynki, od minus jedynki do plus nieskończoności. Zaczniemy sobie sprawdzać granice od granicy w minus jedynce. No to sprawdzamy granicę przy x dążącym do minus jedynki z f od x to granica przy x dążącym do minus jedynki z x do trzeciej przez x plus 1 do kwadratu. No to jest równe, tak, licznik, to jest x do trzeciej, dąży przy x dążącym do minus jedynki do minus jedynki. Mianownik dąży do zera i to jest 0 dodatnie, nie? Dąży do zera z prawej strony, ponieważ wszystko podnosimy do kwadratu. Czyli ostatecznie dostajemy napis minus 1 nad 0 z plusem, co daje nam minus nieskończoność. Zarówno przy dążeniu do minus jedynki z prawej, jak i z lewej strony. Ok, a teraz sprawdzamy granicę przy x dążącym do minus nieskończoności z f od x. Wychodzi nam z tego po szybkich obliczeniach a minus nieskończoność, tak? Dzielimy przez x w najwyższej potędze, dostajemy, że to jest granica przy x dążącym do minus nieskończoności z z x nad 1 plus 1 nad x do kwadratu to się równa minus nieskończoność. Następnie możemy szybko przeliczyć też granicę przy x dążącym do plus nieskończoności z f od x. Tak? Robiąc te same rachunki, dostajemy, że to jest limes przy x dążącym do plus nieskończoności z x nad 1 plus 1 nad x do kwadratu. No a to dąży znowu do plus nieskończoności przy x dążącym do plus nieskończoności. Ok, mamy wyliczone granice na krańcach przedziałów. A w minus jedynce wyszło nam asymptota pionowa. Zastanawiamy się teraz, czy istnieją asymptoty ukośne bądź poziome w minus i plus nieskończonościach. A żeby to sprawdzić, potrzebujemy policzyć następującą granicę. Limes przy x dążącym, powiedzmy, zaczniemy od minus nieskończoności z f od x przez x. Wychodzi nam znowu po szybkich rachunkach, że jest to limes przy x dążącym do minus nieskończoności z x kwadrat nad x plus 1 do kwadratu. No a to znowu dzieląc licznik i mianownik przez x do kwadratu przedstawimy jako 1 nad 1 plus 1 nad x do kwadratu, a to przy x dążącym do minus nieskończoności równa się 1. I teraz szybko możemy też zauważyć, że granica przy x dążącym, a może nie. A wiemy już, że współczynnik kierunkowy asymptoty ukośnej, jeżeli jakiś jest, to musi być równy 1. Jeżeli jakaś asymptota ukośna istnieje, to musi być, jej współczynnik kierunkowy musi być równy 1. Zobaczmy jeszcze, jak daleko musi się ta asymptota przesunąć względem funkcji liniowej. Odejmujemy od f x, liczymy znowu granicę w minus nieskończoności. Dostajemy wtedy granicę przy x dążącym do minus nieskończoności z x do trzeciej odjąć x do trzeciej odjąć 2x odjąć X przez x plus 1 do kwadratu. Tu w liczniku kasują nam się najwyższe wykładniki. Dzielimy znowu przez x kwadrat i dostajemy, że wszystko dąży do minus dwójki, a przy x dążącym do minus nieskończoności. Tak, czyli z dwóch informacji, które przed chwilą wyliczyliśmy, wnioskujemy, że asymptota ukośna w minus nieskończoności ma postać y równe 1 razy x minus 2. Ok, następnie robimy dokładnie te same rachunki dla x dążącego do plus nieskończoności. W naszym przypadku jest zupełnie przyjemnie, gdyż rachunki są dokładnie takie same. To znaczy potrzebujemy obliczyć limit przy x dążącym do plus nieskończoności z x kwadrat przez x plus 1 do kwadratu, a to wciąż równa się 1. I tak samo liczymy granicę przy x dążącym do nieskończoności z plusem z f od x odjąć x. Tak, to znowu podążając tymi samymi rachunkami wychodzi minus 2. I wnioskujemy z tych rachunków, że znowu asymptota ukośna, tym razem w plus nieskończoności, ma dokładnie taki sam wzór. Y równa się 1 razy x minus 2. A tutaj taka uwaga, no to nie, w naszym przypadku zdarzyło się tak, że obie asymptoty mają ten sam wzór, no to nie jest reguła, to może się zdarzyć, że asymptota plus nieskończoności ma inny wzór niż asymptota w minus nieskończoności. Należy sprawdzić obie granice, nie można tutaj być leniwym i sprawdzić tylko jednej z nich. Jednocześnie po drodze znaleźliśmy asymptotę pionową w minus 1c. Minus 1c asymptota Pionowa. Ok. Na tym kończymy pierwszy punkt sprawdzania przebiegu zmienności funkcji. Przechodzimy do drugiej tablicy. I przechodzimy do drugiej tablicy. Michał? Ok. W drugim punkcie naszego schematu mieliśmy się zająć pochodną, więc pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest pochodną wyznaczyć. Tak? Pochodna z f to jest pochodna z x do trzeciej przez x plus 1 do kwadratu. Teraz jak w najlepszych programach kulinarnych ja pochodną przygotowałem wcześniej i wyciągam już gotową. Dostajemy x kwadrat razy x plus 3 przez x plus 1 do trzeciej. I znowu musimy wyznaczyć jej dziedzinę. Dziedzina w tym wypadku jest taka sama jak w przypadku wyjściowej funkcji, co znacząco upraszcza wszelkie późniejsze wnioskowania. To, co musimy sprawdzić, to gdzie pochodna przyjmuje wartość 0 oraz jaki ma znak pomiędzy miejscami zerowymi. No to żeby to sprawdzić, rozwiązujemy na początku równanie f od x równe 0, f' od x równe 0. No to jest prawdą wtedy i tylko wtedy, gdy x kwadrat razy x plus 3 równa się 0. No a to jest wtedy, gdy x równa się 0 lub x równa się minus 3. Tak, czyli w 0 i w minus trójce mamy jakieś podejrzenie, że mogłoby się zdarzyć ekstremum funkcji f. Jeszcze tego nie wiemy. Przystępujemy do analizy znaku pochodnej. Sprawdźmy, kiedy pochodna jest większa od zera. No, jest większa od zera, kiedy ułamek jest większy od zera, ułamek jest większy od zera wtedy, gdy iloczyn mianownika i licznika jest większy od zera.
Możemy sobie teraz przeprowadzić rozumowanie za pomocą typowego rysunku. Naznaczamy na rysunku wszystkie miejsca zerowe wielomianu i rysujemy przybliżony wykres wielomianu, pamiętając, że od miejsc zerowych, w których wykładnik jest dodatni, się odbijamy. Przy wykładnikach nieparzystych, przy wykładnikach parzystych się odbijamy, przy nieparzystych przechodzimy na drugą stronę. A dostajemy, że pochodna jest dodatnia wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus trójki, bądź też od minus jedynki do zera. Tak? No, to analogicznie możemy powiedzieć, że pochodna jest mniejsza od zera wtedy i tylko wtedy, gdy suma 0 plus nieskończoność. Gdy x należy do przedziału minus 3, minus 1. Ok. To tyle, jeżeli chodzi o analizę pierwszej pochodnej. Przechodzimy do analizy drugiej pochodnej. A na początku, jak poprzednio, wyznaczamy drugą pochodną, czyli pochodną wyrażenia x kwadrat razy x plus 3 przez x plus 1. Znowu mamy przygotowane to wcześniej. 6 nad x, x plus 1 do czwartej. Znowu sprawdzamy dziedzinę drugiej pochodnej. Znowu jest taka sama, to znaczy wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus jedynki. Aha, sprawdzamy, kiedy druga pochodna jest większa, kiedy mniejsza od zera. A no większa od zera jest wtedy, kiedy iloczyn mianownika licznika jest większy od zera. No, ponieważ mianownik jest od zera zawsze większy, więc wystarczy sprawdzić, kiedy 6 razy x jest większe od zera. No to wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do 0 plus nieskończoność. Tak?
Druga pochodna jest mniejsza od zera. Wtedy i tylko wtedy, gdy 6x jest mniejsze od zera, no to jest wtedy, gdy x należy do minus nieskończoność, no i x musi należeć też do dziedziny f. Od minus nieskończoności do, napiszmy do zera, bez minus jedynki. W zerze pochodna druga przyjmuje wartość 0. Ok. Mamy już zbadaną samą funkcję, a jej pierwszą i drugą pochodną. Czas na zebranie wszystkich informacji w tabelkę. A na tabelce zwyczajowo zaznaczamy wszystkie punkty, które w jakiś sposób wyszczególniliśmy podczas naszego rozumowania. Po kolei było to minus 3, minus 1, 0 i tyle. Oraz przedziały pomiędzy tymi punktami, czyli od minus nieskończoności do 3, od minus 3 do minus 1, od minus 1 do 0, od 0 do plus nieskończoności. Będziemy też naznaczać, czego dowiedzieliśmy się o funkcji, czego dowiedzieliśmy się o jej pochodnej i czego dowiedzieliśmy się o jej drugiej pochodnej. No i teraz zaczynając od drugiej pochodnej, stwierdziliśmy, że pochodna ta jest mniejsza od zera dla x-ów, które są ujemne, tak? Czyli tu jest ujemna, tu jest ujemna, tu jest ujemna, tu w ogóle nie istnieje, tu jest dodatnia, tu jest jeszcze ujemna, tu zmienia znak, czyli jest równa 0, tu jest dodatnia. Ok. O pierwszej pochodnej możemy w takim razie powiedzieć, że co wiedzieliśmy o pierwszej pochodnej? Wiedzieliśmy o niej, że przyjmuje wartość 0 w zerze i w minus trójce i w zerze. Znowu nie istnieje w minus jedynce. Co o niej wiemy? No wiemy, że na początku jest Na początku jest ujemna. Nie, na początku jest dodatnia. Dobrze. Na początku jest dodatnia, potem jest ujemna, potem jest dodatnia i na koniec wciąż pozostaje dodatnia. Tak, tak. Teraz zbierając te dwie informacje, informacje o samym f-ie, wiemy, że pochodna jest dodatnia, więc funkcja f musi rosnąć, druga pochodnia jest ujemna, więc funkcja i jest wklęsła. Czyli rośnie w taki sposób. A dla minus trójki pierwsza pochodna się zeruje, druga pochodna jest ujemna, więc mamy maksimum lokalne. Maksimum lokalne, które w naszym wypadku wynosi minus 3 do trzeciej, czyli minus 27 przez minus 2 do drugiej, czyli 4, czyli 27 minus 27 czwartych. Dla x-ów z przedziału minus 3 do minus 1 pierwsza pochodna jest ujemna, więc nasza funkcja musi maleć. Druga pochodna też jest ujemna, więc wciąż funkcja jest wklęsła. A dla minus jedynki mieliśmy asymptotę pionową i funkcja do niej dążyła do minus nieskończoności. Potem od minus jedynki do zera pierwsza pochodna jest dodatnia, druga pochodna jest ujemna, więc wciąż funkcja jest wklęsła i rośnie. Dla zera pierwsza i druga pochodna się zerują. Pierwsza pochodna nie zmienia znaku, więc mamy po prostu punkt przegięcia. Nie jest to maksimum ani minimum lokalne. Punkt przegięcia. I wartość jest równa tutaj 0. A dla x od 0 do plus nieskończoności natomiast funkcja musi rosnąć, ponieważ pochodna pierwsza jest dodatnia i druga pochodna też jest dodatnia, więc funkcja zaczyna być wypukła.
Ok, mając zebrane wszystkie wiadomości w tabelkę, możemy narysować wykres funkcji. Zaczynamy od układów współrzędnych. Zaznaczamy znowu ciekawe współrzędne. Raz, dwa, trzy. Minus 27 czwarte to jest około minus 7. <clears throat> Zaznaczamy również pokrótce asymptoty. Jedną, która miała być w minus jedynce <clears throat> oraz asymptotę ukośną, która miała mieć równanie x minus 2. X minus 2, tutaj x równe minus 1 i zaczynamy rysować <clears throat> wykres funkcji. A funkcja miała dążyć do minus nieskończoności przy minus nieskończoności, więc zaczynamy od dołu. Musi się stykać z asymptotą i być wypukła, mieć maksimum dla minus trójki lokalne, potem ma maleć, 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 aż do asymptoty pionowej. Następnie powinna się pojawić znowu przy minus nieskończoności i przeciąć 0 stycznie do osi OX-ów. Po czym powinna się przegiąć i znowu zacząć zbliżać się do asymptoty w wypukły sposób. Z rysunku możemy odczytać też przeciwdziedzinę zbiór wartości funkcji. No, zbiór wartości funkcji w naszym przypadku jest równy całemu zbiorowi liczb rzeczywistych. F od x. I na tym kończymy szybką powtórkę z wiadomości dotyczących analizy matematycznej 1 oraz 2.